Witam wszystkich fanów Linuxa. Dzisiaj przedstawię Wam taką ciekawostkę, którą dzisiaj znalazłem w poszukiwaniu czegoś nowego, czegoś świeżego. Widzimy tutaj system extern O S. Coś zbudowane na bazie wyglądu O S X, czyli Macintosha, trochę Windows, trochę coś tam innego. Takie trochę pomieszanie z poplątaniem, ale wygląda to całkiem ciekawie, dlatego warto zobaczyć ten system. Natomiast jeżeli chodzi o jego kwestie użytkowe, no na razie nie nadaje się do użytku. No ale przejdziemy cały proces instalacji i zobaczymy, jak to wygląda. Trochę mniejsze okno, ale postaram się, aby wszystko było widoczne. Rozpoczniemy proces instalacji. Ten system jest instalowany na maszynie wirtualnej. Musiałem wyłączyć oczywiście akcelerację sprzętową dla grafiki, bo nie chciało się to uruchomić, ale spróbujemy, zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. No, jak można by się inaczej spodziewać, ekran bootowania trochę nawiązuje do systemu O S X, Macintosha, czyli pasek postępu, logo, które nawiązuje do systemu w wersji dziesiątej. <laughs> Całe szczęście przynajmniej nie wrzucili znaku jabłka. Pierwsze uruchomienie instalatora no, troszkę trwa, ale widzimy, że wygląda to całkiem przyjemnie. Zaprasza nas do zapoznania się z systemem. Widzimy oczywiście, to jest beta dwa. W przypadku beta dwa tego systemu, no ja już go zainstalowałem wcześniej i wiem, że no niestety nie jest to rewelacja, jeżeli chodzi o stabilność. Nie nadaje się to do pracy na co dzień, ale, ale cóż, no trochę za bardzo wybiegłem do przodu, klikając odruchowo dalej, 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 wychodzą takie nawyki troszkę z użytkowania komputera, tego troszkę niedobrego użytkowania komputera, bo czytajmy, nie klikajmy dalej. Warto zobaczyć przynajmniej, co się wyświetla na ekranie. Tutaj mamy oczywiście połączenie z internetem. Ta maszyna wirtualna łączy się przez połączenie stałe, więc tutaj nic nie będziemy konfigurować. Mamy oczywiście możliwość wybrania jakichś newsów, kanałów, z których będą czerpane najnowsze informacje. No nie będziemy nic wybierać, nic nie chcemy. No i tutaj wyszła troszkę beta, coś się nam przesunęło. Odpalimy w takim razie, bo widzimy, że mamy możliwość testowania systemu bez instalacji oraz instalacji systemu. My chcemy go zainstalować, zobaczymy, co z tego nam wyjdzie ciekawego.
Jest wybór języka. Okno już na pierwszy rzut oka widać, że jest to system zbudowany w bazie, na bazie Ubuntu. Dokładnie tak samo wygląda instalator Ubuntu, jeżeli chodzi o okno instalacji. Mamy dokładnie te same kroki. Tutaj dobrze jest zaznaczyć sobie instalację aktualizacji podczas instalowania systemu. Ja tego robił nie będę, żeby troszkę przyspieszyć. W przypadku instalacji oprogramowania firm trzecich, czyli sterowników Wi-Fi, graficznych i tak dalej, no warto, jeżeli mamy na przykład kartę graficzną opartą na Nvidia, sterowniki własnościowe działają zdecydowanie ciekawiej, lepiej, troszkę więcej z nich wyciśniemy. W przypadku kart A M D no już tak różowo nie jest, ale te sterowniki, które są dołączone systemem, działają całkiem, całkiem dobrze. Myślę, że nie ma tutaj potrzeby nic kombinować. I ja instaluję oczywiście na maszynie wirtualnej, dlatego nie będę się przejmował tym, co tu już jest. Wyczyścimy cały dysk, zainstalujemy cały system na czystym dysku. Natomiast jeżeli będziemy go instalować na faktycznym komputerze, warto jednak zapoznać się z tym, co tu się wyświetla. No i jak widzimy tutaj znowu jakieś niedoróbki, troszkę to jest rozciągnięte. W zwykłym Ubuntu takich numerów nie widzimy. No, proces instalacji raczej standardowy, możemy podejrzeć linię poleceń, w której nam się wyświetlają aktualnie wykonywane zadania. No coś tu nie wyglądało za dobrze, jakieś tu błędy wyskakiwały, ale mniejsza o nie, tak będzie nam to wyglądało lepiej. W końcu czego nie widzimy, tego nie ma. I teraz poczekamy cierpliwie na zainstalowanie się systemu. Podczas procesu instalacji jeszcze zrzućmy okiem na stronę internetową. No i tu jak byk widać, do czego są nawiązania, jak strona została skonstruowana, jak system wygląda. Ewidentnie mamy nawiązania do O S X, e, Apple. Sam system wygląda na zrzutach ekranu naprawdę ciekawie, zachęcająco. Wymagania ma dosyć przeciętne, tak jak większość systemów opartych na Linuxie. Ja co prawda już się troszkę w niego zagłębiłem, ale pozwolę sobie powiedzieć, że jest to system oparty między innymi na GNOME. Jest to pewnego rodzaju fork GNOME'a. Tak jak i w Ubuntu mamy już w tej chwili czystego GNOME'a, który jest z pewnymi dodatkami i lekkimi zmianami, natomiast sam Ubuntu już opiera się na samym GNOME. Zrezygnowano z, ze środowiska Unity, które było klasycznym dla systemu Ubuntu. W przypadku tego systemu no, jest to dość mocno przerobione, no ale zobaczymy, co tam wyjdzie nam dalej.
Samego procesu instalacji nie będę pokazywał w całości, jedynie co istotniejsze zrzuty tutaj nam się pojawiają z samej instalacji. Oczywiście mógłbym nagrać całość i przyspieszyć, jednak nie widzę, żeby to był racjonalny sens w tym zabiegu. W końcu po co mamy oglądać szybki proces instalacji? Tutaj na tym etapie są to jedynie paski postępu, które co chwilę nam, nas informują o czymś innym. Dlatego no, z niecierpliwością czekam na pierwsze logowanie do systemu, pierwszą prezentację tego desktopa, jak wygląda ten pulpit. No i zobaczymy tak naprawdę za chwilę, jak ten system działa w praktyce, jak on wygląda, czym nas może zachwycić, a czym zniechęcić. Proces instalacji zakończył się, czyli nasz pasek postępu zniknął. Teraz system prosi o zrestartowanie, dlatego restartujemy i następnym razem już logujemy się do systemu. Już na etapie restartu pojawiły się pierwsze problemy. Otóż pomimo usunięcia nośnika i wciśnięcia Enter, no niestety nic się nie dzieje. Nic się niestety nie dzieje, dlatego musimy obserwować to dalej. Zapewne skończy się na restarcie wirtualnej maszyny. Tutaj jeszcze pozwoliłem sobie podejrzeć konsolę, co to się dzieje, dlaczego nam ten system nie chce się zrestartować. Widać, że zapętlił się na jednym błędzie. Nie wiem, czy to jest błąd nośnika. No mniejsza o to. W każdym bądź razie nie ma co czekać dalej. Restartujemy. Ok, wykonaliśmy restart, system się uruchamia ponownie. No tak się robić nie powinno, ale też nie powinno nam się to tak zawieszać przy restarcie, dlatego nie ma sensu czekać dalej. Wymuszamy restart, wymuszamy start. W tej chwili pokazuję, jak wygląda autentycznie start systemu, żeby zobaczyć, jak on się uruchamia. No w tej chwili do dyspozycji ma cztery wątki z szesnastowątkowego Ryzena siedem, osiem giga ramu. Jest to na dysku S S D M dwa Samsungu Evo dziewięćset siedemdziesiąt, więc maszyna dość wydajna, nawet jeżeli mowa o wirtualizacji, jest całkiem nieźle. Dobrze, czyli tak, pierwsze logowanie, no to nazwa użytkownika, hasło. No warto zaznaczyć jeszcze, że wcześniej próbowałem zainstalować ten system i na etapie tworzenia konta wyrzuca on błąd, jeżeli damy za, za łatwe hasło. W przypadku innych systemów Linux nie spotkałem się z tym. W przypadku Fedory czy Ubuntu czy K D E Neon nie widziałem takich komunikatów, że hasło jest za łatwe. Natomiast tutaj no, nie chciało mnie puścić. Musiałem umieścić to u, ustawić to hasło właściwe. No i teraz co? Mamy krótki przewodnik odnośnie samego systemu. Jak widzimy, jest on nastawiony na dotyk. Mamy tutaj wsparcie dla jakichś skrótów klawiszowych do przełączania okna, zamykania, uruchomienia ponownie. No i cóż, wygląda na to, że to wszystko w tym przewodniku. Więcej okienek nie mamy. Chyba sam się nie zamknie, musimy go zamknąć. No i co? I tutaj mamy informację o tym, że jest dostępna pierwsza aktualizacja. Wprawdzie jakaś niewielka. Powinniśmy ją zrobić, ale my przejdziemy może od razu do testowania i zobaczmy nasze środowisko. No, wygląda całkiem nieźle. Niestety na maszynie wirtualnej nie jest on wypełniony na całym ekranie, tylko jakiś taki kwadrat cztery na trzy, bodajże proporcja ekranu. Myślę, że to w niczym, wiel-, w niczym za bardzo nie będzie przeszkadzać. Zobaczmy, jak to wygląda. No to na pierwszy rzut oka już widzimy tutaj ciekawe ikony, dyski, files, pliki. No możemy przesuwać, <laughs> jak w każdym systemie, ale widzimy, że była jakaś animacja. O, i coś się przycięło. Coś się przycięło. To nic, zatrzymam nagrywanie i wrócimy do systemu, jak już się odwiesi. Ok, już działa. Próbujemy w takim razie jeszcze raz. Łapiemy tutaj za pliki. Zobaczmy, co się stanie, jeżeli przesuniemy. No tutaj fajna animacja powrotu. Klikamy w nazwę. Mamy coś na kształt tutaj szuflad z Androida, czyli po kliknięciu nie otwiera nam się żaden menadżer plików, tylko mamy podgląd zawartości katalogu na pulpicie w takiej no dosyć ciekawej formie tak naprawdę, nie? Klikamy sobie w jakiś pierwszy lepszy plik, otwiera nam się edytor. Widzę, że to jest edytor, coś tam z dev wyskoczyło, więc to jest jakiś edytor programistyczny. No to nic, wrócimy do niego. Co tu jeszcze mamy? Plik P D F, JavaScript. Otwórzmy jeszcze sobie może P D F a. No nie do końca to chce nam się otworzyć. Klikamy dwa, trzy razy, niestety nic się nie dzieje. Widocznie nie ma żadnego programu, który otwiera nam pliki P D F, nic nie zostało zainstalowane, ale to jest Ubuntu, więc nie ma z tym problemu, damy radę. E, tutaj mamy podgląd dostępnych dysków twardych. Ok, <laughs> samo się zamknęło, nie wiedzieć dlaczego. Dobrze, kliknijmy sobie na ten dysk. O, i tutaj mamy przeglądarkę plików. No wygląda całkiem nieziemsko, naprawdę mi się to podoba. W Windowsie coś takiego mogłoby zostać zastosowane.
To niestety nie działa. Nie, da się tutaj kliknąć. O, mamy taką fajną karuzelę. Możemy się przełączać między katalogami. Poza kwestią wizualną nie bardzo wiem, co, czym by to miało pomóc. Na pewno w tym, że się już zacięło i niestety nie klikniemy nic dalej. No ale wygląd jest naprawdę nieziemski. Ktoś tu pracuje od strony estetycznej dość mocno nad tym systemem. Jak widzimy, mamy trzy sekcje. Pierwsza tutaj, tak jak klasycznie w każdym Linuxie, podgląd, szybki, szybki podgląd ważnych miejsc, czyli katalogi użytkownika i zawartość katalogów użytkownika oraz zamontowane dyski. Później mamy przegląd danego katalogu. My jesteśmy akurat w katalogu głównym roota, nie tyle roota co dysku, więc mamy podgląd wszystkich katalogów. Jeżeli wejdziemy do Home'a, no to tutaj mamy katalogi użytkownika. Niestety cały czas ten system laguje, cały czas się przywiesza. Nie wygląda to dobrze pod względem wydajności, ale nie zapominajmy, jest to wersja beta. W wersji beta możemy to oczywiście wybaczyć. <laughs> Miejmy nadzieję, że nie będzie to tak jak w wersji finalnej Windowsa, gdzie po instalacji dalej te błędy wyskakują. Na pewno na dużą uwagę zasługują wszelkiego rodzaju animacje, które są tutaj wszechobecne. Naprawdę urozmaicają nam wygląd tego systemu. Tutaj brak folderów, nie wyświetla się nam wielkie nic, tak jak w większości systemów, tylko od razu mamy podpowiedź, co możemy tutaj zrobić, czyli czy stworzyć nowy katalog, nowy plik. Nie wiem, jak wygląda kwestia z przenoszeniem, więc może stwórzmy sobie jakiś katalog. Szkoda, że nas nie zapytał o nazwę, ale prawoklik dla katalogu no, wygląda imponująco. Mamy ładny podgląd ikonki, możemy go przenieść, kopiuj, wytnij, przenieść do, udostępnij, akcje. <laughs> Tutaj jest zmiana nazwy. No, mogłoby to być bardziej na wierzchu, ale wygląda ciekawie. Funkcja udostępnienia nie działa. Otwórz za pomocą, no to jest katalog, za dużo z tym nie zrobimy. No i usuń. Zmieńmy może nazwę. Katalog jeden. Pięknie. Wygląda nam katalog jeden, który do-, został dość niefortunnie nazwany, no ale cóż, brakło nam literek. Jak klikniemy prawym przyciskiem myszy w dowolnym innym miejscu, no mamy możliwość przenoszenia, ale ja bym chciał stworzyć jeszcze jeden katalog. I co? Hmm. I nie widzę takiej funkcji niestety. Tutaj mamy pokaż ukryte, odświeżenie, przyciski nawigacyjne, wyszukiwanie. Prawoklik tutaj w tym miejscu nie działa.
A tutaj co? No niestety nie mamy możliwości stworzenia nowego katalogu. No, no to nie fajnie. Ale jeżeli go przesuniemy w tą stronę, też nie pójdzie. Niestety ta opcja przesuwania nie działa. Coś się nam znowu przywiesiło. Nie. Ale jeżeli klikniemy Move, Move to, czyli przenieść do, no ta funkcja też nie działa. Jak mogłoby być inaczej? Do download, prawy przycisk, Move, Paste. No, tu akurat się udało. Czyli jak widzimy, menadżer plików jest bardzo ładny estetycznie, ale bardzo mocno niedopracowany, bardzo niestabilny. Miejmy nadzieję, że poza estetyką tutaj funkcjonalność też się pojawi zdecydowanie większa. No i ta stabilność zostanie poprawiona, bo tak jak widzimy, za każdym razem jak wykonam większą ilość operacji, niestety nasz system dostaje zadyszki, zawiesza się. Nie tyle sam system, nie, w tym wypadku akurat cały system się zawiesił, bo tutaj nic nie mogę w tej chwili kliknąć. No nic. O, już, już coś się dzieje, animacja się odblokowała. Dobra, zatem mamy podgląd menadżera plików, wygląda interesująco. Hm. Tutaj nam coś, te chmurki się ucinają, to też zapewne nie jest efekt zamierzony. Jak klikniemy głośność, no bardzo ciekawie, w jednym miejscu. W jednym miejscu, nie musimy szukać. Brak kamer oczywiście, więc tutaj informacja o braku kamer. Połączenia. Tutaj zapewne wyświetlą się połączenia w sieci bezprzewodowych, jeżeli będziemy chcieli zmienić sieć, oraz powiadomienia. Tutaj transfer do katalogu został zakończony. Otwórz menadżer plików, no i fajnie. Jeżeli chodzi o samą datę lub godzinę, no tutaj się nic nie dzieje, zarówno prawo, jak i lewo klikiem. Nie mamy żadnego kalendarza. Nazwa użytkownika to też nie działa. Tu się nic nie dzieje, jest jedynie jakaś animacja, ale nic ponadto. No i animacja już nam zacięła system. Ok, już się odwiesiło. Troszkę musiałem poczekać. I teraz tak, co my tu dalej mamy? No to jest menu, czyli też bardzo ciekawa funkcja. <laughs> Każdy system posiada menu. E, możemy wyszukiwać, widzę. Domyślnie jest już kursor aktywny. Wpiszmy może dev, devkit, czyli nasz program właśnie do edycji, ten, w którym otworzyliśmy plik tekstowy. No to wyszukiwarka działa i animacje całkiem fajnie wyglądają, nie są przydługawe, nie są zbyt krótkie, jest w sam raz. Po najechaniu na aplikację mamy podgląd.
Widzimy, że będzie możliwość zbadania, ile miejsca zajmuje, jak często ją otwieramy. No, wygląda to nieźle. Wygląda to nieźle. Tutaj oczywiście menadżer plików już otwieraliśmy, więc nie będziemy się w niego dalej bawić. App Center. Oj, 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 nie przejdzie nam tutaj, widzę, bez aktualizacji. Nie, da się wrócić do Home'a. Widzimy tutaj taki typowy sklep do instalacji aplikacji. Wygląda naprawdę interesująco. Podział na kategorie natomiast jest dostosowany do całości interfejsu. Szkoda, że większość nie posiada takiego efektu właśnie rozmycia tła, jak jest tutaj, bo w niektórych miejscach to tło jest zupełnie przeźroczyste, co uniemożliwia komfortowe czytanie treści. No i też powoduje lagi i zawie-, zawieszenia się systemu, tak jak w tym momencie jedyne co działa to kursor. Ok, chyba się odwiesił. Tak, możemy się tutaj przełączać między kategoriami. No ale nic w nich za specjalnie nie ma. To są aplikacje, które posiadamy i które możemy zainstalować. No nie ma. Ale zobaczmy, czy są jakieś aplikacje typowo Linuxowe. No niestety nie. Także mm, sam sklep jest przygotowywany, wygląda interesująco, ale na razie występują nim, w nim jedynie aplikacje dedykowane dla tego systemu, stworzone specjalnie dla tego systemu. Czyli sklep na razie lipa. Zobaczymy, jak tam terminal. Terminal wygląda naprawdę interesująco, fajnie, fajnie się prezentuje. Zobaczmy. No jest ok. Wygląda fajnie. Tak trochę nowocześnie, trochę na sta-, taki old, old school. Niestety opcje nie działają, rozmiar czcionki to działa, wyszukiwarka i tutaj możliwość kopiowania i wklejania. No prosty, ale estetyczny edytor. Widać, że jeszcze ktoś nad nim nie popracował do końca. To są nasze tips, które się załadowały podczas startu systemu. Live jest to zapewne jakiś edytor wideo, tylko tu żadnego <laughs> wideo nie mamy, więc nic nie odpalimy. To jest przeglądarka internetowa. No wygląda fajnie. Wygląda fajnie. Ups. Zobaczmy, jak tam wyszukiu-, jak tam wyszukuje. O, i tu niespodzianka, DuckDuckGo. No fajna wyszukiwarka internetowa. Ciekawa alternatywa dla Google. Grunt, że działa. Hmm. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. No, teraz już nie możemy w to kliknąć, więc jak wejdziemy, to już słabo. YouTube kropka p l.
OK. Dalej nam wyszukuje, czyli nie, nie jest to pasek adresu, a jedynie wyszukiwarki. Teraz to jest pasek adresu, ale nie można go w żaden sposób edytować. Nie, jest, działa. Ok, no ale to przeglądarka ma być prosta, funkcjonalna. Oczywiście opcje nie działają. Favorite. To wszystko jest widać na ten moment w trakcie budowy, ale zapowiada się tak schludnie i przejrzyście. Widać tutaj ewidentnie ukierunkowanie w kierunku O S X-a, który też nie jest specjalnie zapchany różnymi rzeczami. Tutaj mamy też możliwość podziału na różne kategorie wyświetlania aplikacji, które nas interesują. OK. Ale w zasadzie wszystkie aplikacje, o tutaj jeszcze mamy Photos, oczywiście też nie mamy żadnego zdjęcia, więc nic nie otworzymy. I nasz DevKit, w którym możemy sobie tworzyć projekty. Projekt, OK, wybieramy typ, OK, create. Już widać, że mamy możliwość pisania plików C S S, zapewne jakieś H T M L, run. Run powoduje wyświetlenie, new file. No niestety znowu zwis. Nie działa to tak, jak powinno, może z czasem jednak będzie działać. System Settings, tutaj mamy typowy panel sterowania, który widzimy w zasadzie w GNOME w wersji takiej podstawowej, czyli bez przełączników menu, jak i w K D E. Bardzo podobny jest do K D E. Tutaj funkcja jest niedostępna. Co tu jeszcze mamy? Tapetki. Jakieś tapetki sobie możemy tutaj zastosować. Od razu po wybraniu się wyświetlają na ekranie. Tapetki widać, że ktoś tutaj wybrał całkiem przyjemne, całkiem ładne. Ok, wróćmy do tej, która była. Co tu jeszcze mamy? Wygląd. Wygląd, wygląd, czyli wygląd samego systemu. Efekt blur. Możemy włączyć, wyłączyć, tylko pamiętajmy, w tej chwili mamy wyłączoną akcelerację sprzętową, więc nie do końca to może działać. Oczywiście wiele rzeczy nie działa, tak jak jest możliwość zmiany wyglądu. Czcionki nie są dostępne, profil użytkownika nie jest dostępny. Hub and Desktop. OK.
Native Linux Apps, czyli czy mamy możliwość instalacji Linuxowych aplikacji, pulpit. No ciekawie. Ekran, możemy sobie definiować rozdzielczość. Nie, niestety nie możemy. Co mamy, to mamy. Tutaj możemy sobie wybrać, ale nie będziemy nic zmieniać, bo Full H D oczywiście na liście nie występuje. Widać możliwość sterowania parametrami jasności, które są akurat istotne w przypadku laptopów czy tabletów. Dźwięk, mamy podstawowe możliwości regulacji dźwięku. Sieć jest niedostępna, Bluetooth jest niedostępny. Tutaj jest odbiornik Bluetooth w tym komputerze oczywiście zainstalowany, dlatego powinien się pojawić. Tutaj mamy tylko time zone, czyli naszą strefę czasową. Typy plików są niedostępne. No niestety większość opcji jest niedostępna w tych naszych ustawieniach. Tutaj mamy performance, czyli coś, co mamy w menadżerze zadań w Windowsie. Możemy zobaczyć wykorzystanie procesora, zużycie pamięci RAM, pliku swap, dysku, czyli takie podstawowe funkcje. Niestety temperatura procesora no, nie wynosi minus jeden, niestety. I informacje o tym komputerze. No, jak widzimy, system nie jest na dzień dzisiejszy zbytnio rozbudowany. Zdążyliśmy go sobie w tym krótkim filmiku szybciutko omówić, zobaczyć wszystkie jego funkcje. Na chwilę obecną nie znalazłem funkcji, a nie jest. Jest tu, mamy możliwość wyłączenia, wylogowania, restartu. No, wiele brakuje, ale wygląda to dość interesująco, więc miejmy nadzieję, że ten kierunek zostanie utrzymany, poprawiona zostanie stabilność oraz funkcjonalność i trzymajmy kciuki za tych deweloperów, aby zrobili coś naprawdę ciekawego. Także spotykamy się przy następnym filmiku, w którym będziemy testować już inny system Linux. Pozdrawiam i trzymajcie się. Jeżeli chcecie, to zapraszam do komentarzu. Jeżeli sami spotkaliście jakąś ciekawą dystrybucję, która wygląda interesująco i warto się z nią zapoznać, bardzo proszę zostawcie w komentarzu. Chętnie zapoznam się z ciekawostkami z dziedziny Linuxa. Pozdrawiam i hej!